Przedstawiam Wam partnerów kanału Betcris, Forbet, Zakłady bukmacherskie i nowym został P Z Book. Także gramy także z P Z Bookiem, będą freebety. Dodatkowo właśnie od P Z Booka. Śledźcie kanał dalej, bo będzie jeszcze nie jeden partner kanału. To tyle w ramach naszych partnerów kanału.
No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do dwustu złotych jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Witam na kanale Ograć Bukmachera. No wczoraj trafiliśmy aż cztery remisy. No pechowo wczorajsze były spotkania. Dwa typy tylko weszły. No Liverpool zawiódł zero zero, co to za mecz. Manchester City też remis. No coś nieprawdopodobnego, tyle tych remisów wczoraj na kuponie trafiłem, chociaż grałem na zwycięstwo faworytów. Lecimy z taśmą sto trzydziestą szóstą. Mamy konkurs dla Was, jak zwykle co niedzielę, o pięćdziesiąt złotych. To trzeba robić. No, a no to to zwykle zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu Udinese. A S Roma wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i poda minutę pierwszej bramki, po prostu będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Oczywiście dodawajcie login od Forbet. Jeżeli ktoś nie ma konta Forbet, Betcris lub P Z Book, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem, to są nasi partnerzy kanału. Warto skorzystać z różnych bonusów. I macie do wygrania także freebety nawet tutaj na kanale. A my lecimy właśnie z weekendową taśmą na dzisiaj i z kuponem. Pierwsze spotkanie M N Alkmaar. Fajny kurs jest ogólnie na Alkmaar. Wiadomo, dla mnie to jest faworyt M N, co sezon walczy o utrzymanie. Moim zdaniem tutaj Alkmaar tego nie przegra, a minimum dwie bramki. Zobaczymy. Fajny kurs na to zdarzenie, bo aż jeden sześćdziesiąt. Teraz przechodzimy do niszy, którą często śledzę na te overy, bo dużo bramek pada, czyli Islandia, Stjörnun z Keflavikiem, gramy over dwóch i pół bramek. Tam często właśnie w spotkaniach pada dwie, trzy, cztery, pięć bramek. No dwie to właściwie mało, kiedy pada dwie bramki, właściwie właśnie trzy, cztery, pięć bramek idą tam na wymianę czasu. Tak samo spotkanie Fram z Akureyri, też myślę, że będzie over dwóch i pół bramek. Ogólnie Fram, mega overowa drużyna, rywal też. I moim zdaniem warto spróbować takie spotkania z Islandii.
Kolejne spotkanie Manchester United Arsenal. No i ja tutaj liczę, że Arsenal podtrzyma dobrą pasę i United tego nie wygra. Ja tu liczę ogólnie na remis. United no jakoś nie błyszczał w tych meczach. Y, oczywiście pokonał Liverpool, ale już była taka fala krytyki, że musieli coś wygrać. Pokonali Liverpool, też jest w dołku, gdzie to remisuje dużo mecz. No i Udinese Roma, idę to samo w typ, że Roma tego nie przegra. Roma, trzy zwycięstwa, remis. Myślę, że to ma rację bytu. Życzę wam powodzenia, zieloności, bierzcie udział w konkursie i widzimy się, myślę, że w sobotę. Elo.